Witam z tej strony Wróżka Sorsza z portalu wrozka kropka T V. Za chwilę przedstawię Wam nowy horoskop tygodniowy, który będzie obowiązywał od trzynastego do dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Za chwilę przedstawię, co w strefie ogólnej będzie się działo we wszystkich znakach zodiaku po kolei. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, co będzie się działo w Waszym życiu uczuciowym, w Waszym, e, zdrowiu, czy też w karierze zawodowej, to oczywiście po szczegóły zapraszam Was do portalu wrozka kropka T V. Zacznę od wodnika i u wodnika przewodnią kartą w tym tygodniu będzie Wielki Arkan Eremity. Karta bardzo pozytywna, która mówi o tym, że wodniki znajdą chwilę na to, żeby przemyśleć najważniejsze dla siebie życiowe sprawy. Zatrzymają się na chwilę, będą miały moment na to, żeby przewartościować swoje życie, mm, poukładać, e, swoje najważniejsze sprawy i choć przez to nieco wypadną z głównego nurtu zdarzeń, to gdy już będą gotowe, mm, żeby do niego wrócić, gdy już wszystko będą miały w głowie poukładane, to będą miały siłę i energię, żeby ten plan realizować. Z kolei u znaku zodiaku ryb przewodnią kartą w tym tygodniu będzie walet monet. Ryby mogą spotkać się z ciekawą propozycją finansową, która znacznie może poprawić ich sytuację materialną. Tak więc będzie to taki bodziec do działania, przez który ryby nabiorą rozpędu. Karta ta może zwiastować zawarcie korzystnej umowy, podpisanie nowego kontraktu. Tak więc jest to bardzo taka ożywcza perspektywa, przy czym, e, walet ten niesie też ze sobą pewną zmysłowość, tak więc w strefie takiej emocjonalnej, osobistej rybom też wszystko powinno się układać. Z kolei u znaku zodiaku barana przewodnią kartą w tym tygodniu będzie rycerz mieczy, który mówi o tym, że barany będą musiały nieco zawalczyć o swoje racje. E, mogą otrzymać jakąś wiadomość, która spowoduje, że ich życie nabierze rozpędu. Być może będą tym nieco zaskoczone, ale będą musiały tutaj podjąć dosyć szybko dosyć istotną decyzję. Powinny wybrnąć z tego bez najmniejszego, e, problemu. E, ich dotychczasowe problemy znikną, wszystkie ważne dla baranów kwestie uda się załatwić, a nieoczekiwaną pomoc barany mogą otrzymać od młodszej od siebie osoby. Z kolei u znaku zodiaku byka przewodnią kartą na ten tydzień będzie trójka monet. Trójka monet, która oznacza, e, że byki będą miały przed sobą bardzo dobry tydzień. Karta ta zapowiada, że wszystkie ważne dla byków sprawy uda się poukładać i zwiastuje zmiany na lepsze w praktycznie każdej dziedzinie życia. E, byki zaczynają jakiś nowy rozdział w swoim życiu. Być może nie są się, nie są, e, tak do końca psychicznie przygotowane, żeby w niego wejść, ale mają wiedzę i umiejętności, które pozwolą im podołać temu nowemu wyzwaniu. Em, no już mają za sobą pewne doświadczenia, które też stanowią dobrą bazę do tego, żeby dalej się rozwijać.
Z kolei u znaku zodiaku Bliźniąt przewodnią kartą w tym tygodniu będzie piątka monet. Zwiastuje ona drobne kłopoty, które tak naprawdę bliźnięta same sprowadzą sobie na głowę. Będą musiały skonfrontować się po prostu ze swoimi wcześniejszymi działaniami, a no być może nie wszystko poszło zgodnie z ich planem i po ich myśli. Karta ta jednak mówi też o tym, że bliźnięta będą miały okazję nauczyć się czegoś nowego i te doświadczenia, przez które przejdą, spowodują, że będą nieco dojrzalsze, bardziej odpowiedzialne, no i przestaną patrzeć na świat przez różowe okulary, będą nieco bardziej pragmatyczne, no i drugi raz już tego samego błędu nie popełnią. Z kolei u raków przewodnią kartą w tym tygodniu będzie Wielki Arkan Śmierci, który zwiastuje rakom wielkie zmiany. E, oznacza to, że coś w życiu raków, no, definitywnie się zakończy, ale mówi też o tym, że raki mają szansę zacząć zupełnie, zupełnie nowy rozdział swojego życia, poukładać sprawy od nowa w taki sposób, jak by chciały. Tak więc jest to karta wielkiej szansy, która mówi o tym, że warto odważnie wejść w to nowe życie i układać je po swojemu. Z kolei u lwów przewodnią kartą w tym tygodniu jest dziewiątka mieczy, która niestety zwiastuje pewne problemy. Być może lwy nie były ostatnio szczere, być może kogoś okłamały i męczy je poczucie winy, które może nawet doprowadzić do bezsenności, no i generalnie wyrzuty sumienia mogą się lwom dać mocno we znaki. Ważne zatem, żeby wyjaśnić tą sytuację i wtedy atmosfera się oczyści. Z kolei u znaku zodiaku Panny główną kartą na ten tydzień będzie Królowa Monet. Z jednej strony karta ta mówi o bardzo dobrej sytuacji materialnej, w której panny się znajdą, niczego nie będzie im brakowało. Być może nawet popadną w lekki materializm, gdyż no, będą pochłonięte tymi sprawami finansowymi. Natomiast z drugiej strony karta ta oznacza dużą zmysłowość, tak więc panny będą się cieszyły dużym powodzeniem, będą bardzo atrakcyjne, będą bardzo pewne siebie i mogą również na tym polu wiele skorzystać. U skorpionów, a przepraszam, nie, u znaku zodiaku wag najpierw. E, tru-, trójka pucharów, która oznacza, że u wag zakończy się taki cięższy okres emocjonalny i wszelkie sprawy uczuciowe uda się wagom korzystnie tutaj pozałatwiać, zakończy się dla nich taki trudniejszy czas i czeka je jakaś miła niespodzianka, mogą odnieść sukces, mogą znaleźć szczęście, mogą w końcu snuć plany na przyszłość, w których ta miłość, na którą czekają wagi, się pojawi. Karta to oznacza też dobrą zabawę, czas spędzony z przyjaciółmi w takiej miłej, serdecznej atmosferze i cieszenie się właśnie wzajemnym, dobrym towarzystwem. Z kolei u skorpionów przewodnią kartą jest trójka buław. Trójka buław, która oznacza, że skorpiony mają szansę realizować swoje marzenia, mają szansę oso-, osiągnąć sukces. Być może będzie się to wiązało z jakąś podróżą, z wyjazdami, które skorpiony planują, które pragną realizować. Ich mocną stroną będzie w tym tygodniu to, że doskonałą, e, lekcję życia mają już za sobą i umieją z tego wyciągnąć odpowiednie wnioski.
A teraz jest czas, w którym skorpiony będą mogły podejmować śmiałe decyzje i realizować swoje plany. U strzelców natomiast przewodnią kartą jest walet pucharów. Walet pucharów, który oznacza propozycję skierowaną do strzelców z takiej strony bardziej emocjonalnej, osobistej, tak więc w ich życiu uczuciowym może coś się zmienić, może coś drgnąć, może coś się ruszyć. Na pewno impuls ten będzie skierowany tutaj ku strzelcom ze strony no, takiej serdecznej, miłej im osoby. No, być może otrzymają jakąś dobrą wiadomość, którą przyjmą z radością, z wdzięcznością i być może uda się też strzelcom pogodzić z kimś, z kim były wcześniej skłócone. Natomiast u znaku zodiaku Koziorożca przewodnią kartą w tym tygodniu będzie szóstka monet. Szóstka ta oznacza dla koziorożców czas, w którym no, będą jakby zbierały owoc swojej ciężkiej pracy. Bardzo ważne jest to, że koziorożce do tej pory życzliwe innym osobom otrzymają również taką nieoczekiwaną pomoc właśnie od ludzi, którym wcześniej same pomagały. Tak więc wszystko co dobre wróci do Was w dwójnasób i dzięki temu koziorożce będą mogły osiągnąć sukces i będą mogły rozwijać się na tej płaszczyźnie, na której planują. Tak wygląda horoskop na najbliższy tydzień, a po szczegóły zapraszam Was oczywiście do portalu wrozka kropka T V. Pozdrawiam.